Konkurs GG Robot w skrócie można określić mianem programu edukacyjnego, który ma niejako przygotować chętnych uczniów do kształcenia politechnicznego. Tematyka budowy autonomicznych robotów mobilnych jest pretekstem do zachęcenia uczniów do nauki m.in. automatyki i programowania.
To jest bardzo skomplikowany technicznie, ale też rozbudowany nasz turniej. Ten turniej GG Robot stawiamy na to, żeby wyłonić takich najlepszych inżynierów przyszłych, ponieważ ten konkurs prowadzi po kolei. Jest to kuratoryjny konkurs, który ma pewne wymagania. Od wielu lat zajmujemy się robotyką, już od kilkunastu lat. Zaczęliśmy to z panem Maciejem wspólnie w Zespole Szkół w Grodzisku Górnym. Takim pomysłem, ażeby uczniowie rozwijali swoją kreatywność dzięki temu, że zajmują się programowaniem, budową autonomicznych robotów. Na to stawiamy, ażeby to były autonomiczne roboty, czyli nie wchodzimy w sterowanie.
Rejestrację do konkursu kończymy w grudniu, ogłaszamy na koniec stycznia zadania i uczniowie mają te kilka miesięcy na to, żeby się przygotować do konkursu. W międzyczasie składają dokumentację robota, składają dokumentację pracy drużyny, która jest też oceniana. Natomiast tutaj to jest już finał, do którego wszystkie drużyny, my tutaj nie robimy jakiejś eliminacji, nie odrzucamy wcześniej. Wszystkie drużyny, które się zgłosiły, mają prawo wystąpić.
W tegorocznej edycji konkursu kuratoryjnego uczestniczyło 160 uczniów z 9 województw. Młodzi konstruktorzy w swoich zespołach rywalizowali w przypisanych im kategoriach wiekowych.
Nasza grupa liczy 4 osoby, które się podzieliły po dwie, były dwie pary po dwie osoby, na dwa roboty. Zrobiliśmy dwa roboty. Jeden robot miał zająć dół planszy i zrzucić wjazd, żeby drugi robot mógł swobodnie wjechać do góry i zebrać kulki. Zadanie każdej grupy jest podzielono na trzy etapy. Pierwszy etap to były eliminacje, gdzie liczyło się to do 1/3 do całości punktów. Drugi etap to były dokumentacje i prezentacje, które też się liczyły do 1/3. Tam trzeba było opisać robota, i jak on działa i co robi dokładnie, zdjęcia i wszystko trzeba było opisać. I trzeci etap właśnie jest dzisiaj, to startują dwie drużyny, są losowane dwie drużyny i po prostu eliminacje, kto zrobi więcej punktów.
Konkurencje polegają na tym, aby różne przedmioty, np. pomponiki albo takie drukowane w 3D kostki, transportować na odpowiednie miejsca na naszej planszy. I za różne kombinacje tych dwóch elementów położonych w różnych miejscach mamy różne liczby punktów, mamy też mnożniki. Niektóre drużyny sprytnie to wykorzystują i mają bardzo duże wyniki w konkurencji, w porównaniu do tych drużyn, które mniej sprytnie podeszły, powiedzmy, do tematu punktacji.
Robota tworzyliśmy od początku, każdy klocek po każdym klocku. Robiliśmy go około od grudnia.
Do dzisiaj. A z programem było różnie. Program był tworzony około od lutego, ale w jednym robocie tworzyliśmy go w ostatni dzień. Trzeba było się zastanowić nad strategią, nad wszystkimi zadaniami, które mógł wykonać, bo to nie jest tak, że musi wykonać jedno zadanie, jest kilka. Trzeba po prostu wybrać, który chcemy robić.
Adepci turnieju GG Robot stają się finalistami kuratoryjnego konkursu przedmiotowego, co daje im dodatkowe punkty w procesie rekrutacji do szkoły średniej. Kolejny konkurs już za rok.